Tak zuchwałego rozboju w Legionowie już dawno nie było. Zdarzenie miało miejsce w nocy z 1 na 2 listopada.
Pod jeden ze sklepów monopolowych w Legionowie podjechał kierowca Cordoby wraz ze swoimi przyjaciółmi. Mężczyzna wysiadł z samochodu, chcąc zrobić zakupy. W tym momencie podeszło do niego dwóch mężczyzn. Jeden z nich, wyciągając z kieszeni nóż, zagroził jego życiem. Zmusił kierowcę do tego, aby wrócił do samochodu. Napastnik wraz ze swoim kolegą usiedli we dwójkę na przednim fotelu pasażera.
Grożąc cały czas kierowcy nożem, kazali wozić się po Legionowie i Jabłonnie. Po kilkudziesięciu minutach bezcelowej przejażdżki podjechali pod jeden z legionowskich sklepów monopolowych. Zmusili kierowcę do tego, aby kupił im alkohol i papierosy, a następnie pojechali w okolice stacji benzynowej na ulicy Sobieskiego. Napastnicy zabrali swojej ofierze zakupy, dowód rejestracyjny oraz polisę OC i uciekli.
Pokrzywdzony oczywiście natychmiast powiadomił oficera dyżurnego policji o tym, co go spotkało. Na miejsce udał się najbliższy patrol. Policjanci przez kilkanaście minut, znając rysopis napastników, znając ich wygląd, szukali tych mężczyzn.
Po kilkunastu minutach dwójka napastników została zatrzymana i przewieziona na legionowską komendę policji.
Znaleźliśmy przy nich nóż, którym grozili kierowcy i pasażerom. Znaleźliśmy zakupy, do których dokonania zmusili kierowcę. Znaleźliśmy również zabrany z samochodu dowód rejestracyjny i polisę OC.
Zatrzymani to 20-letni Mateusz B. i 21-letni Piotr Ż.
Ci dwaj mężczyźni są nam doskonale znani, byli już wcześniej notowani w policyjnych kartotekach, byli również karani za różne inne przestępstwa.
Legionowski sąd zastosował już wobec nich 3-miesięczny areszt tymczasowy. Za popełnione przestępstwo grozi im do 12 lat więzienia.